Siemano, witam Was wszystkich serdecznie na kolejnym odcinku. Miała być chwila, miał być przerywnik, miały być inne produkty, miało być Brilliant Stars, wyszło jak zwykle. Więc co na dzisiaj? Na dzisiaj mam jeszcze dwa Build and Battle Boxy. Zobaczymy sobie, co z nich uda nam się dropnąć, czy trafimy Bibarela, bo tej promki nam brakuje. No i liczymy na dobre dropy. Ostatnio gdzieś słyszałem, że dobre dropy są wtedy, jak się subskrybuje kanał i zostawi łapę. Bo ostatnio coś tak średnio nam tutaj te dropy idą. Niestety Brilliant Stars jest opóźnione. Booster boxy mam zamówione, ale już poszło info od sklepów, że standardowo będzie jakieś opóźnienie. Zobaczymy ile. Miejmy nadzieję, że krótkie. Że to nie potrwa tak jak, nie wiem, z Evolving Skies w pewnym momencie. Ale Evolving Skies też niedługo powinno się pojawić. Zostaniemy zalani kartami pewnie. Dobra, dwa otwarte. Tak się prezentują. Zamknięte. Ja z tego co wiem, że jak się otworzy, to jest zasłonięte karteczką i zobaczmy, czy uda nam się trafić Bibarella, bo na tą promkę jeszcze polujemy. Moltres. To będzie Moltres. A tu? Trzymajcie kciuki. Jest Bibarel. Bardzo się cieszę. Wszystkie promki skompletowane w takim razie. Fajnie wygląda. 4 paki. Czyli będzie dzisiaj pojedynek na kanale. Będzie Bibarel kontra Moltres. Obstawiajcie, kto wygra. No, to lekkie to pudełko, nie chce się ten Moltres trzymać. Ja obstawiam Bibarela, jako że go wcześniej nie miałem. Ale wy w komentarzu możecie obstawić, co chcecie. Dobra, mamy boosterek z Shayminem. Kciuki trzymane. Liczę na jakiś fajny drop, naprawdę. Na jakiegoś Charizarda bym liczył. Może lepiej nie. Już nam kiedyś ze Snorlaxem nie wyszło liczenie na Snorlaxa złotego z Chilling Reign. Floatzel, Hunting Gloves, Vibrava, Milcery, Karrablast, Clefairy, Cherubi, Soak, Milcery na reversie. No i zaczynamy od zwykłej karty nie holo rerki Druddigona.
No dobra, ale to pierwszy booster. Tak się może zdarzyć. Zobaczmy, jak tutaj odpowie Moltres. Co ma do powiedzenia. Na kanale będzie sporo live'ów. Jak dojedzie to Brilliant Stars w końcu. Tutaj mamy znacznik V-Star. Nie ma energii. I zobaczymy, co uda nam się trafić. Kindler, Pachirisu, Burmy, Impidimp, Staryu, Riolu, Starly i trzymajcie teraz kciuki. Klink. Ale nie puszczajcie ich. Nie puszczajcie tych kciuków. Cały czas trzymajcie. Dobra. Kciuków nie puściliście. O tamtych boosterach zapominamy. Cynthia. Chciałbym Cynthię w full arcie. Fajna karta. Baltoy, Snorant, Dedenne, Nosepass, Kupcho, Monferno na Reversie i Cheren's Care. Zobaczmy sobie strukturę karty. Patrzcie, tutaj są jakieś takie kreski na niej. Takie rąby. Fajnie wygląda. Dajcie koszulkę. Ale zobaczcie, zaraz wam coś pokażę. Ciekawostkę. Fajny ma centering również ta karta. Nawet bardzo fajny. Praktycznie idealny jak dla mnie. I fajną ma tą strukturę. Takie kreski. Nie ma takich tych paseczków, tylko kreski jakieś tutaj takie. Fajnie wygląda. Co wam pokażę. W tym boosterze była ta karta. Więc szkoda, że nie trafiliśmy Cynthii, bo była ta karta tutaj. Patrzcie, jaka różnica. No dobra. Jest drop. Kto to dropnął? Bibarel. Brawo, Bibarel. Moltres się obija. Moltres się obija. To nam się nie podoba. W opisie tego filmu również jest link do Discorda. Zapraszam Was na mojego Discorda. Jest tam ponad 400 osób. Ciągle jakieś info leci. Gdzie coś kupić. Wymianki. Zobaczcie, czy ile jest kanałów. Myślę, że warto dołączyć.
Oj, Moltres, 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 Moltres. Wstydź się. Na Discordzie losujemy również kody. Wczoraj było na 10 kodzików, dzisiaj pewnie też wrzucę na 10 kodów TCG losowanie. Jak i pewnie będziemy losować też jakieś boostery. Na live'ach na pewno też, ale na Discordzie również jakieś losowanko wleci. Riolu, Starly na gałęzi, Sneasel i zobaczmy, co tu mamy. Zwykła fałeczka. Flygon V. Nie pamiętam, czy już go mam. Będę musiał sprawdzić. Kto to dropnął? Znowu Bibarel. No, Bibarel, powiem wam, trzyma poziom. Czyli nic jeszcze z Moltresa nie trafiliśmy. Totalnie. Może tak być, że się nic nie trafi? Proszę bardzo, kodzik. No i trzymamy kciuki. Bo nie puszczaliście chyba ich od tamtego czasu. Starmie. Dusclops, Cynthia. O, to Cynthia fajnie było trafić. Duskull, Sneasel, Corp, Ish, Magmar, Spirit Bomba, Zekrom. Bardzo chciałem tą kartę. Zekrom Character Rare i Bibarel Holo. <laughs> Ale chciałem tego Zekroma, więc już mamy Zekroma odhaczonego. Nie jest to powtóreczka, więc ja zadowolony. Ja te charaktererki też sobie chowam w toploadery. Jak trafię. No dobra. I Bibarelek. Chcieliśmy Bibarela, to mamy. Dobra, zostało po ostatnim boosterze. No na razie mamy charaktererkę, zwykłą fałkę, no i tego Rainbowka, trainera, więc no coś tam wpadło, no. Czy są to zjawiskowe dropy, to ciężko mi powiedzieć. Może lepiej nie mówić. Kciuki niepuszczone, tak? To dobrze. Exeggutor, Choice Belt, Troch, Magmar, Staryu, Burmy, Soak. Blunder Policy. Blunder. No i żółta obramóweczka. Grimmsnarl zwykły. No to Bibarel, Rainbow i Fałka. Tutaj Holo i Character Rare. Więc zobaczymy, jak to dalej będzie wyglądało po otwarciu ostatniego boosterka z Charizardem.
No, co on taki uparty ten booster? Kojitsu. Dawaj, wierzę w ciebie, Charizard. Dusclops, Starmie, Cynthia, Starly, Milcery, Karrablast, Clefairy, Cherubi, Torkoal na reversie i zwykły Klinklang. No to ten z Moltresem średniawka, mocna średniawka. 2 na 10. Więc tak, z Moltresa mamy Zekroma. No, centering taki 3 na 10. Ale bardzo chciałem tego Zekroma. Pewnie się jeszcze trafi, ale wygląda super. No i Bibarel Hololo. A tutaj Cherens, Kerens, Ker. Fajną ma tą strukturę na karcie. No i Rainbow Trainer Full Art. Ja akurat za Rainbowami nie przepadam. To jak oglądacie odcinki, to pewnie wiecie. Wolę te zwykłe full arty. No ale Rainbow rzadszy. No i Flygon V-eczka. No dobra, dzięki. Zostawcie komentarz, zostawcie łapę. I widzimy się w kolejnych filmach, jak i pewnie w kolejnych live'ach i booster boxów mam zamówione sporo, więc niech się to nie opóźnia już tak bardzo, bo nie mam już co otwierać, więc tych przerywników nie mam za bardzo już z czego robić po prostu. Dzięki i cześć.